Hej, hej, hej. Witam was, moi drodzy. Muszę po prostu to nakręcić, bo bekę, jaką z tego po prostu mam, to przekracza już w ogóle wszelkie. Patrzcie. Są trzy filmy na kanale, takie shorty, które ludzie strasznie, ale to strasznie przeżywają. Pierwszy to był o zapałkach. Boże, jak tam ludzie przeżywali. Głowa po prostu mała. Jak to przeżywali. Drugi, który się pojawił, to jeden z grotów myśliwskich, który błędnie został nazwany też militarnym, ale to z powodu sprzedającego w sklepie, bo to był sklep militarny i powiedział, że to są groty też militarne. Mój błąd, bo powinienem skorygować tok myślenia niektórych ludzi wcześniej. No ale na błędach się uczymy. Natomiast <laughs> to, jakie komentarze wywołuje filmik o pałce, gdzie podałem historię troszeczkę zmienioną, jaka się wydarzyła, możecie sobie poczytać, zresztą sobie sami wejdźcie na ten filmik shortów, albo ja tu wam w karcie przypnę i po prostu poczytacie, jak strasznie się Polska zmieniła, jak dużo jest idiotów, którzy no nie umiem tego wyjaśnić, po prostu nie umiem tego wyjaśnić, bo no jest mi ciężko wyjaśnić idiotyzm gatunku polskiego, zwłaszcza też żyjącego w Polsce. Właśnie tu jest ten filmik o zapałkach. Też sobie możecie poczytać. Kompletnie ludzie nie skumali. Ja opisałem zapałki, plus dodałem, jak sobie zrobić właśnie taką zapałkę, która będzie się odpalała od wszystkiego, jakby ktoś chciał. Podkreślam słowem, jakby ktoś chciał. Natomiast większość debili, oczywiście duża większość wystawiła kciuki, polubienia i tak dalej, ale większość debili, którzy wypisują, oni się czepiają do fragmentu tego, że ja proponuję też zrobić sobie zapałkę taką odpalającą się od wszystkiego. Po prostu ręce, nogi i wszystko opada. Natomiast, no mówię, z tą pałką, jak to ludzie reagują. Zobaczcie, a gdybym ja na przykład w tej sytuacji, którą tam opisałem, podszedłby koleś mi do okna, bo są takie sytuacje, nie jeden człowiek w Polsce i nie tylko miał sytuację, że się trafił debil na drodze i potem zajeżdża wam drogę, spycha was, w ogóle wiecie, wysiada, kopie wam po tym samochodzie, bo wy za wolno jechaliście, bo coś, bo po prostu milion sytuacji, tłucze wam po szybie. No i właśnie w podobnej kiedyś sytuacji ja byłem. Natomiast tak jak tu opisałem, że wyjąłem pałkę, Użyłem po prostu, że pokazałem, że jest to paralizator. Koleś poszedł sobie. No i 1000 ludzi mi tu wypisuje, jak to tam, wiesz, jestem bo tego, nie na kolesia, który agresywnie zaatakował mnie, tylko ja, bo się broniłem, rozumiecie? Bo ja wyciągnąłem pałkę, bo jestem taki i owaki, bo nie poszłem z nim na rączki i tak dalej, a gdybym wyciągnął broń, to jestem wariatem w ogóle jakimś i tak dalej. Więc jednym słowem wychodzi na to, że ja w takiej sytuacji powinienem w ogóle wyjść z tego samochodu, paść na kolana i błagać człowieka, przepraszam, że żyję i że ci przeszkadzam w twojej jeździe, jak debil czy inne tak. Tak wynika z takich tych. W ogóle ludzie nie znają drugiego człowieka, no nie, bo usłyszeli tylko historię, nie znają kompletnie mnie. Ale już są pewni, że dojebaliby mi, że mnie by zatłukli, że wpierdzieliliby mi, że to, że tamto. Po prostu ręce opadają. Nie wiem, jak dużo takich debili się produkuje na godzinę, ale wychodzi z komentarzy, że dosyć dużo. I nie wiem w ogóle, jak żyć w kraju, w którym tak naprawdę rzucając kamieniem w tłum jest duża szansa trafienia właśnie takiego debila. To jest po prostu straszne i okropne wręcz. Ten kraj jest kompletnie niebezpieczny w takim wypadku. Bo są tu też takie debile, z tego wynika, że gdybym wyciągnął, nie wiem, powiedzmy pistolet, to oni by na mnie poszli, rozumiecie? Zdrowy człowiek reaguje tak, o, kolo ma broń, okej, okej, skoro ja nie chcę, że tak powiem, mieć problemów zdrowotnych lub w ogóle, no to ja się wycofuję, w dupie niech strata będzie moja, ale ja się wycofuję. Natomiast większość idiotów z tych komentarzy wychodzi na to, że oni by poszli. To jest... No, ręce opadają. Dlatego się nie dziwię częściowo, że policja ogólnie do obywatela podchodzi jak do debila. Bo większość to właśnie chyba takie debile biegają, które by nawet policjanta zaatakowały, który wyciągnie broń. No po prostu nie wiem, jak się do tego odnieść. Odnieście się też sami. Oczywiście pewnie pod tym filmem będą komy. Też mi się podobają ludzie, którzy, o tak jak tu widzicie, bo źle wymówiłem, wiecie, podeszłem, a nie podszedłem? Jakoś tak, no.
No, czasem źle, okej, mój błąd, mój błąd, <laughs> ja umiem się przyznać do tego, mój błąd, bardzo proszę, można się pośmiać. Podejrzewam, że pan na pewno ma same piątki z polskiego, super, super, bardzo mnie cieszy i ma dobrą pracę i tak dalej. Natomiast, no mówię, straszna rzecz po prostu z tymi komami. Leje się tam taki syf, że czasem to się zastanawiam, czy w ogóle zostawić coś takiego jak komentarze pod spodem. Naprawdę. Owszem, ja się z tego śmieję, ale dużo ludzi się też tego naczyta i zacznie się bać. Nawet nie widzicie, jak z niektórymi młodymi, nowymi youtuberami czy innymi takimi osobami, które coś kręcą, rozmawiam i oni chcą rezygnować właśnie z powodu komentarzy. Z powodu tego, że zalewają takie hejterskie śmieci im kanał i wiecie, naśmiewają się z czegoś, szydzą, grożą im i tak dalej, a to są po prostu odpady. Odpady pseudoludzkie, które no niestety jedyny sposób ich na życie to jest po prostu chodzenie i podsrywanie innym, naśmiewanie się i wiecie, wytykanie jakiegoś gdzieś błędu, choć oni sami w życiu, poza tym, że ich matka urodziła, to nic więcej raczej nie osiągnęli, więc no to jest po prostu żenada, powiem szczerze, z takimi ludźmi. No, dopóki tego się nie zacznie filtrować i to my, ludzie normalni, którzy robimy coś i tak dalej, powinniśmy starać się jednak filtrować, gnoić takich ludzi, żeby się czuli tacy malutcy moim zdaniem, w jakiś sposób ich zlewać, oszczywać i mówić, że to ciepły letni deszcz i te sprawy. Tak jak ja tutaj po prostu nie reaguję, a mam zawaloną całą skrzynkę. Słuchajcie, nieraz dziennie wpada po 100 parę czy więcej komentarzy. Ja nie jestem w stanie potem przelatywać tego i czytać, kto coś normalnego napisał i mu odpisać. Z powodu właśnie debili. Dobra, słuchajcie, nie zawracam wam głowy. Podkleję wam ten filmik z pałką, chyba z grotem i z zapałkami. Poczytajcie sobie po prostu. No, ręce opadają, nogi też. Masakra po prostu, powiem wam. Nie tylko świat, ale internet po prostu tak się stacza w takie jakieś, nie wiem, bagno, gówno. No, nie wiem jak nazwać, by po prostu nie obrazić oglądających. Dobra, na razie i miłego dnia życzę.